Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałem dla Was wideo o najlepszych wagach podłogowych, które pojawiły się na rynku w 2018 roku. Pokażę Wam moje top 5 propozycji, biorąc pod uwagę takie aspekty jak dokładność pomiaru, funkcjonalność, design i oczywiście cenę. Zobaczycie, które wagi sprawdziły się najlepiej i które warto kupić, nawet teraz, kilka lat później. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębiamy się w świat wag podłogowych, a konkretnie w ten ranking najlepszych modeli z 2018 roku. Przygotowałem dla Was 10 propozycji, od tych najtańszych, idealnych na początek, aż po zaawansowane wagi diagnostyczne. Zaczynamy! Na 10. miejscu plasuje się Xiaomi Mi Smart Scale. To waga, która łączy w sobie prostotę użytkowania z funkcjami smart. Połączenie z aplikacja mobilna pozwala na śledzenie postępów w czasie, analizę masy ciała i wiele innych przydatnych funkcji. Jest lekka, estetyczna i stosunkowo niedroga, co czyni ją świetnym wyborem dla osób rozpoczynających swoją przygodę z regularnym monitorowaniem wagi. Warto zwrócić uwagę na jej precyzję. Xiaomi Mi Smart Scale wyróżnia się dokładnością pomiarów, co jest kluczowe dla skutecznego śledzenia efektów diety czy ćwiczeń. Miejsce dziewiąte zajmuje Bosch PPW 3320. To solidna, tradycyjna waga, która charakteryzuje się dużą wytrzymałością i prostota obsługi. Nie znajdziecie tu żadnych zbędnych funkcji, tylko czytelny wyświetlacz i precyzyjny pomiar. Bosch PPW 3320 to idealna propozycja dla osób ceniących sobie niezawodność i klasyczny design. Jej cena jest umiarkowana, a jakość wykonania stoi na wysokim poziomie. To waga, która posłuży Wam przez długie lata. Na ósmej pozycji znalazła się Redmond Sky Balance 740S. To już waga z wyższej półki, oferująca zaawansowane funkcje analizy składu ciała. Oprócz pomiaru masy ciała, Redmond Sky Balance 740S mierzy również zawartość wody, masy mięśniowej, tłuszczu i kości. Dane te są prezentowane w czytelny sposób na dużym wyświetlaczu, a także w dedykowanej aplikacji mobilnej. To doskonały wybór dla osób, które chcą kompleksowo monitorować swoje zdrowie i kondycję fizyczną. Siódme miejsce zajmuje Polaris PWS 1524DM. To kolejna waga, która oferuje pomiar składu ciała, ale w nieco bardziej przystępnej cenie niż Redmond. Polaris PWS 1524DM charakteryzuje się prosta obsługa i intuicyjnym interfejsem. Wyświetlacz jest czytelny, a dane prezentowane w sposób przejrzysty. To dobra opcja dla osób szukających kompromisu między funkcjonalnością a cena. Na szóstej pozycji znalazła się Tefal PP One 070 Premise Flower White.
To waga o eleganckim, nowoczesnym designie, która idealnie wpasuje się do każdej łazienki. Tefal PP One 070 Premise Flower White oferuje precyzyjny pomiar masy ciała i jest bardzo łatwa w obsłudze. Jej atutem jest również wysoka jakość wykonania i trwałość. To waga, która łączy w sobie estetykę i funkcjonalność. Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębiamy się w świat wag podłogowych, a konkretnie w top 5 z roku 2018. Przygotowałem dla Was ranking 5 najlepszych modeli, które sprawdziły się w praktyce i zdobyły uznanie użytkowników. Zaczynamy od miejsca piątego. Na piątym miejscu znalazła się waga Scarlett SC BS33E060. To model, który zaskakuje swoja prostota i jednocześnie solidnością wykonania. Scarlett SC BS33E060 to propozycja dla osób szukających niezawodnego urządzenia w przystępnej cenie. Warto zwrócić uwagę na jej czytelny wyświetlacz LCD, który ułatwia odczyt pomiaru, nawet przy słabym oświetleniu. Dodatkowo, waga jest stosunkowo lekka i poręczna, co ułatwia jej przechowywanie. Chociaż nie oferuje zaawansowanych funkcji, jej dokładność i trwałość stanowią jej niewątpliwe atuty. To świetny wybór dla osób, które cenią sobie prostotę i nie potrzebują skomplikowanych dodatków. Czwarte miejsce zajmuje Medisana 40470 PSS. To już waga z wyższej półki, oferująca więcej funkcji niż poprzedniczka. Medisana 40470 PSS to model, który wyróżnia się precyzyjnym pomiarem i dodatkowymi opcjami, takimi jak pamięć dla kilku użytkowników. To idealne rozwiązanie dla całej rodziny, która chce śledzić swoje postępy w dbaniu o wagę. Solidna konstrukcja i elegancki design sprawiają, że waga prezentuje się bardzo dobrze w każdej łazience. Jej dokładność jest na naprawdę wysokim poziomie, a intuicyjna obsługa sprawia, że korzystanie z niej jest czysta przyjemnością. Jeśli szukacie czegoś bardziej zaawansowanego, ale wciąż w rozsądnej cenie, Medisana 40470 PSS jest doskonałym wyborem. Na podium, na miejscu trzecim, plasuje się unit UBS 2052 rok BKGY. To waga, która łączy w sobie nowoczesny design z funkcjonalnością. Unit UBS 2052 rok BKGY wyróżnia się dużym, czytelnym wyświetlaczem i szczególnie wytrzymała platforma. Jest to model, który sprawdzi się nawet przy dużym obciążeniu. Dodatkowo jej minimalistyczny design idealnie wpasuje się w nowoczesne wnętrza. To solidna i trwała waga, która posłuży Wam przez wiele lat. Jej dokładność jest niepodważalna, a prosta obsługa sprawia, że jest to idealny wybór dla osób w każdym wieku. Drugie miejsce zajmuje Supra BSS 7000.
To prawdziwy hit, który zdobył serca wielu użytkowników. Supra BSS 7000 to waga o wyjątkowo wysokiej dokładności pomiaru, oferująca dodatkowe funkcje, takie jak obliczanie wskaźnika masy ciała BMI. To model dla osób, które chcą śledzić nie tylko swoją wagę, ale również analizować swoją kondycję fizyczną. Elegancki design i wysoka jakość wykonania sprawiają, że Supra BSS 7000 to waga, która nie tylko precyzyjnie mierzy, ale również pięknie się prezentuje. I wreszcie, na pierwszym miejscu króluje Starwind SSP 2359. To waga, która po prostu bije na głowę konkurencję pod względem dokładności i funkcjonalności. Starwind SSP 2359 oferuje szereg zaawansowanych funkcji, w tym pamięć dla wielu użytkowników, obliczanie BMI i analizę składu ciała. To prawdziwa perełka dla osób, które chcą mieć pełną kontrolę nad swoja waga i kondycja. Jej wytrzymała konstrukcja i elegancki design sprawiają, że Starwind SSP 2359 to inwestycja na lata. To najlepsza waga podłogowa z naszego rankingu, godna polecenia nawet najbardziej wymagającym użytkownikom.